No cześć.
Gej!
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w moim małym kąciku przepysznej zabawy. Pomyślałem sobie, że dzisiaj opowiem Wam o moich przygodach. Znaczy o ostatnich przygodach. Wiecie, czasem jak każdy człowiek troszeczkę się nudzę. Pomyślałem, że warto byłoby sprawdzić, jak ma się biznes wróżbiarski w ostatnim czasie. O dziwo ma się świetnie. Specjalnie dla Was zrobiłem małe badania rynku i zapoznałem się z ofertą niezwykle utalentowanych ludzi, którzy mają Wam do zaoferowania przyszłość i wiele więcej, jeśli tylko macie odpowiednie pieniądze. No więc na początek postanowiłem, że wybiorę jakąś tanią panią, co by nie przepłacać, a móc powoli posmakować temat. Ta miła, piękna pani o niezwykłym imieniu, którego żaden przeciętny śmiertelnik posiadać nie może, powiedziała mi całkiem sporo, zważywszy na to, że miała tylko 30 minut. Usłyszałem między innymi o tym, że spotkam kogoś, kto odmieni moje życie, że nie muszę się martwić o pieniądze, a kiedy skończę szkołę, wszystko się ułoży. W sumie gówno, bo szkołę już skończyłem i nadal jest chuj. No i wielki chuj, jak się domyślacie, dlatego że kartą się delikatnie pojebało. Znaczy, w sumie to nic nie pasowało, ale to tylko 200 zł i przynajmniej sobie pogadaliśmy. Dalej małe modyfikacje, bo tym razem pan, który ma 89% sprawdzalności swoich wróżb. Jakby się ktoś zastanawiał, jak to policzył, prawdopodobnie nie liczył, jest jasnowidzem, więc on to po prostu wie. Nadal zostajemy przy 30 minutach, nadal tarot. Jednak tym razem świetna usługa kosztuje 350 zł polskich. Dobry człowiek nie powiedział mi, że umrę, natomiast zasugerował mi, że powinienem uważać na związki, że w głębi duszy czuję głęboką tęsknotę za dzieciństwem, która to hamuje mój rozwój. Co by o nim nie powiedzieć, jest to odrobinę bliżej prawdy niż tania pani. Ostateczną próbą sił okazała się być interesująca, aczkolwiek delikatnie dziwaczna pani, która niezależnie od długości spotkania kasuje 500 zł polskich. I tutaj ciekawostka, otóż nie wzięła ona ode mnie ani grosza. Chociaż trzeba przyznać, że za 10 minut spotkania to byłoby jebane zdzierstwo. Ale też niedużo się dowiedziałem i tutaj cytuję. Nie przyszedł pan do mnie po radę, nie pomogę komuś takiemu jak pan. Niezależnie od waszych opinii na temat tego typu spraw, Jest to całkiem interesujące. Na koniec wspomnę o kilku chlubnych wyjątkach od reguły daj mi swoją kasę, a ja ci naopowiadam ciekawych historii. Numer 1, czyli pan Jackowski, który może się pochwalić czymś więcej niż tylko durnym pierdolem, ponieważ posiada on kilka dowodów na to, że wie, co robi. Oraz pani Wangelia Pandewa Dimitrowa, której to historia jest odrobinę bardziej niezwykła niż przeciętnego jasnowidza. Jej umiejętności, niezwykłe, co by nie powiedzieć, w pewnym sensie przeszły do historii. Niestety ona sama już nie żyje. Na koniec powiem wam tylko tak. Zostawcie mi łapkę, suba. Nie chciałem, żeby ten film wyszedł jakiś za specjalnie ofensywny, bo bolesna prawda jest taka, że nigdy nie wiesz, z kim rozmawiasz.